Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym naszym odcinku podcastu, w którym opowiadamy Wam o tym, co możecie robić na uczelni oprócz studiowania. Dzisiaj znów rozmawiamy o tym, co się wydarzy już niedługo na naszej uczelni, czyli targi pracy i goszczę w studiu przedstawicielki firmy, która będzie właśnie na targach. Cześć, przedstawcie się.
Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Martyna Kozak i przychodzę do Was z firmy E F L, z Europejskiego Funduszu Leasingowego, gdzie zajmuję się employer brandingiem, procesem rekrutacji i rozwojem personelu.
Cześć, Weronika Kisiel, przychodzę do Was z Credit Agricole. W C A B P zajmuję się rekrutacją.
Cześć, witajcie jeszcze raz. Więc słuchajcie, będziecie u nas na targach pracy, więc może przybliżmy trochę naszym słuchaczom wasze firmy, żeby wiedzieli, z czym się je, że tak powiem, wasza praca, wasza firma.
Moja firma, czyli Credit Agricole, je się przede wszystkim w obszarze finansów i produktów bankowych, które oferujemy naszym klientom. Jest nas prawie pięć tysięcy, więc jesteśmy dość dużą organizacją. Mamy centralę we Wrocławiu, też mamy centra korporacyjne, między innymi w Warszawie. Co nas wyróżnia, tak z, z mojego punktu widzenia, to to, że jesteśmy różnorodni. W, w naszym banku pracują przedstawiciele od baby boomers po Zetki. Mamy w banku sto trzydzieści dziewięć różnych zespołów, departamentów i w naszej codziennej pracy wykorzystujemy swoje talenty i mocne strony. Przede wszystkim zależy też nam na tym, aby było mniej plastiku.
A to sam, yy, sam zauważam, ale to może za chwilę dlaczego.
Dobra.
Dzięki.
Tak, to może ja jeszcze tak słowem wstępu dopowiem, czemu my tutaj z Weroniką jesteśmy razem, bo ja przedstawiłam się, swoją firmę przedstawiłam jako E F L, natomiast E F L jest częścią grupy Credit Agricole, więc tutaj działamy wspólnie. Natomiast jeżeli chodzi o E F L, no to w zasadzie moglibyśmy mówić też o grupie E F L, bo ja reprezentuję grupę E F L, na którą składa się pięć spółek. A to jest E F L, E F L Finance, Carefleet, Eurofactor i, i Tracker, więc tutaj różne branże, różne obszary działalności.
Działamy w branży leasingu, finansów, factoringu, najmu, ubezpieczeń, natomiast no, pracy można szukać w bardzo różnych obszarach. Nie tylko jest to miejsce pracy dla osób, które zajmują się finansami, ale także dla osób z różnych innych obszarów. To pewnie zaraz powiemy z Weroniką, w jakich departamentach można u nas znaleźć zatrudnienie. A propos takiej kultury organizacyjnej, to myślę, że tutaj jesteśmy bardzo spójni właśnie z Credit Agricole, czyli ta różnorodność, działania C S R-owe, dbałość o ekologię też są nam bliskie.
Fajnie to słyszeć, bo nasi studenci są wyczuleni też czasami na tą ekologię, ponieważ mamy też koło naukowe. No ale do rzeczy. Za chwilę targi pracy, więc powiedzcie mi proszę, w jakich rolach mogą u Was pracować nasi studenci?
Mhm. To może ja zacznę od mojego ulubionego projektu rekrutacyjnego, a mianowicie stażysta Data Mining. E, I ten proces, wydaje mi się, że znają wszyscy studenci Uniwersytetu Ekonomicznego i wiedzą o tym bardzo dobrze, że bardzo cenimy ich znajomość S Q L-a. My pracujemy na Oraclu. Oni, właśnie studenci, bardzo, bardzo dobrze znają tego Oracla i też świetnie sobie radzą przy, przy testach podczas tego pierwszego etapu procesu rekrutacyjnego. Też bardzo sobie cenimy Pythona i studenci też o tym bardzo dobrze wiedzą, ponieważ podczas rozmów właśnie o to razem z, z menadżerami o to pytamy. Też mamy, mamy taki departament Business Intelligence, gdzie, gdzie właśnie tam mamy, mamy bardzo spore grono absol-, absolwentów bądź też studentów, a nawet stażystów z Uniwersytetu Ekonomicznego.
Fajnie to słyszeć, bo jak słyszycie, nie tylko różnorodność, jeśli chodzi o pokolenie, które u Was pracują, ale też różnorodność miejsc zatrudnienia i różnorodność obszarów. I dobrze słyszeć, że nasi studenci są dobrze przygotowani do pracy u Was w firmie. A jak u Ciebie to wygląda? Jakie role?
U nas, no u nas jest bardzo dużo różnych departamentów. To jest nie tylko sprzedaż, ale również marketing, departamenty audytu, controllingu, compliance'u, finanse, księgowość, rachunkowość, marketing, departament H R, więc tutaj na pewno dużo, dużo różnych ról. Tak samo jeżeli chodzi o, o to, co mogłabym teraz zaproponować studentom Uniwersytetu Ekonomicznego, to na pewno staże u nas, które również są w różnych departamentach. To pewnie jeszcze będę miała okazję powiedzieć, w jakich i, i zaprosić. No więc tak naprawdę każdy mógłby znaleźć coś, coś dla siebie.
Więc jak widzicie, duży przekrój, duże możliwości. No to teraz zacznijmy od początku. Jak się do Was dostać? Jak przebiega proces rekrutacji, jeżeli możecie to opisać, pokazać naszym studentom?
To pewnie jest podobne, nie, Weronika? Tak myślę.
Tak, tak, jest, proces jest podobny.
Mm, wydaje nam się, że najważniejsze jest to, aby mm, przygotować swoje C V, czyli, em, swoim C V, swoim doświadczeniem odpowiedzieć e, na, e, na nasze potrzeby. Tak, czy to są stanowiska, e, dla stażystów, czy dla młodszych specjalistów, em, wydaje nam się, że warto mieć, e, mieć przygotowane to C V, mówiąc kolokwialnie pod, pod ogłoszenie. Następnie, e, przed rozmową warto sobie przypomnieć takie kluczowe momenty. Na przykład jak, e, są studenci, którzy mają już pierwsze doświadczenie ze sobą, no to, e, moje ulubione pytanie, czego nauczyłeś się podczas stażu, podczas praktyk, co ci to dało, co było dla ciebie nowe, a, a co, co już znałeś. Mm, Też lubię pytać o projekty, w których studenci biorą udział tutaj w, w ramach studiów, w ramach uczelni. E, Też lubię dopytywać o dodatkowe inicjatywy i właśnie te inicjatywy też powinny się, e, znaleźć w C V, mm, ponieważ każda informacja to jest punkt zaczepienia, e, dzięki czemu możemy jeszcze bliżej poznać, e, kandydata. Mm, Też pytam, jakie, em, kandydat ma oczekiwania względem, e, stanowiska, bo tutaj też naszą rolą jest to, aby to stanowisko dopasować jak najbardziej do oczekiwań, mm, naszego, e, naszego studenta. Mm, Proszę.
No i też może ja dodam tutaj, że ym, no właśnie chcemy nie tylko mieć korzyść ze studenta, ze, ze stażysty, tylko chcemy też, aby ten stażysta, student miał korzyść z nas, tak kolokwialnie mówiąc, y, po to, żeby na stażu jak najwięcej się e, nauczyć albo wykorzystać w praktyce wiedzę, wiedzę którą e, zdobywacie na, ym, na uczelni.
Bo proces rekrutacyjny to tak naprawdę sprawdzenie się dla obydwu stron, nie? Czy, czy, czy się wpasowujemy, czy się, czy się spasujemy, czy się nie spasujemy.
Dokładnie. Tak.
Więc to nie jest, że muszę znaleźć w, w tą stronę.
Tak.
Natomiast powiedziałaś tu o projektach i tak się zastanawiam. Załóżmy, jeżeli jestem studentem, który nie ma jeszcze w ogóle żadnego doświadczenia. Czy mogę wpisać nawet w C V jakiś taki projekt, który zrobiłem dla swojej rodziny? Czy to mogłoby być dla Was też interesujące w, w tym C V?
Oczywiście, że tak. Mm, Nawet miałam, e, miałam, e, taką sytuację, e, że student pochwalił się na rozmowie rekrutacyjnej, że pisał razem z tatą aplikację mobilną. E, I wiadomo, okej, to się nie tyczyło naszego stanowiska data mining, e, tam, e, analiz i pracy w, e, w Oraclu, jednak to też pokazało taką motywację, otwartość, em, otwartość też na nowe rzeczy i otwartość na zmiany, no bo możemy sobie wyobrazić, że pisanie aplikacji mobilnej no to nie jest w, mm, tak jakby proces poukładany i, i zawsze coś może się zmienić. Mm, I, i my właśnie też jesteśmy taką organizacją, że um, u nas są ciągłe zmiany, no też, też oczywiście narzucone tutaj z tego względu, że jesteśmy instytucją finansową, tak, czy też, też leasingową. Ważne, ja uważam, że na początkowym etapie kariery należy, należy właśnie wyciągać, wyciągać takie, takie dodatkowe inicjatywy. Ponieważ chociażby ta, ta aplikacja, tak, ten udział w, w tej aplikacji um, dał mi, dał mi też, też taki sygnał, że ta osoba jest wszechstronna i, enter, i interesuje się różnymi, um, różnymi obszarami. A pamiętajmy o tym, że w Credit Agricole mamy sto trzydzieści dziewięć różnych obszarów, więc to jest sto trzydzieści dziewięć różnych możliwości rozwoju właśnie, właśnie dla, dla takich osób, które gdzieś tam interesują się bardziej szerszym spektrum.
Tak, mi też wydaje się, że, że jak najbardziej należy się tym dzielić i również takimi lekcjami, które, które się wyciąga z różnych projektów, nawet z życia prywatnego, bo tak jak powiedziałeś, jeżeli osoba dopiero wchodzi na rynek pracy, to to jest zrozumiałe, że może nie mieć doświadczeń zawodowych, bo to są na przykład staże, jakieś programy dla młodych osób, żeby te doświadczenia zdobywali. No i jak najbardziej te lekcje, wyzwania, które gdzieś tam są w życiu prywatnym, też nas wzbogacają jako pracowników, więc tutaj jak najbardziej, jak najbardziej polecamy się tym dzielić.
I Was jako potencjalnych pracodawców interesują i ciekawią, więc możemy powiedzieć, że jak mamy studenta czy też osobę aplikującą, to teoretycznie to C V nigdy nie będzie puste, bo można się pochwalić zarówno doświadczeniem zawodowym, jak i doświadczeniem prywatnym. Tu zależy, jakich kompetencji, jakie kompetencje chce Wam pokazać kandydat, prawda?
Dokładnie, to jest też to, o czym Weronika wspominała, o tym dopasowaniu C V pod dane stanowisko, żebyśmy też patrzyli, jakie są wymagania, ale też jakie są zadania, bo być może jakieś nasze kompetencje, doświadczenia odpowiadają właśnie tym zadaniom, mimo że ich wcześniej nie, nie wykonywaliśmy w pracy, no bo na przykład nie mieliśmy po prostu żadnej innej pracy wcześniej, więc jak najbardziej.
Więc dla Was pierwszy taki tip, wskazówka, C V nigdy nie powinno być puste, albo nie da się, żeby było puste, o tak? To jedna rzecz, druga rzecz musi być dopasowana. No dobra, mamy C V, proces rekrutacyjny. Czy możecie uchylić rąbka tajemnicy, jak to wygląda dalej?
Jasne. Może powiemy o takim e, najczęstszym procesie e, rekrutacyjnym, e, który będzie też adekwatny do takich stanowisk jak właśnie stażyści, młodsi specjaliści.
Tak.
U nas w E F L u to wygląda tak, że oczywiście jest najpierw selekcja nadesłanych aplikacji. U nas się tym zajmuje H R Business Partner, bądź w przypadku staży jest to opiekun stażystów.
Następnie zazwyczaj jest to po prostu spotkanie z opiekunem stażu, bądź też z H R Business Partnerem, jeżeli mówimy o, o innych stanowiskach. No i takie spotkanie rekrutacyjne trwa zazwyczaj około godziny. Ma to służyć tej właśnie wymianie informacji na temat doświadczenia kandydata, jego kompetencji, jego również oczekiwań względem, względem pracy, więc to jest taka wymiana informacji, to, to spotkanie.
Okej.
No i następnie, jeżeli oczywiście kandydat, jeżeli uważamy, że kandydat sprawdzi się na danym stanowisku, jeżeli kandydat jest faktycznie zainteresowany naszą ofertą, no to składamy ofertę i mam nadzieję, że rozpoczynamy współpracę.
Tak, ja jeszcze tylko chciałam dodać, że w przypadku stanowisk analitycznych chętnie sprawdzamy wiedzę właśnie z zakresu Oracle'a, jak i też Excela, więc, więc warto, warto też przypomnieć sobie funkcjonowanie tych narzędzi.
Okej, a teraz jeszcze dopytam, ta rozmowa, którą mówicie, odbywa się hybrydowo, zdalnie przez Teamsa, czy face to face gdzieś u Was w siedzibie firmy?
Obecnie zazwyczaj zdalnie. Tutaj myślę, że w dwóch organizacjach to jest zdalnie od czasów pandemii. Wydaje mi się, że to się sprawdza. Też no, ze względów organizacyjnych jest to dużo, dużo łatwiej, że kandydat nie musi wybierać się do nas, do siedziby, tracić czasu na, na dojazd, więc zazwyczaj jest to zdalnie.
Tak. Okej, więc też dla Was fajna rzecz, że możecie odbyć tą rozmowę rekrutacyjną z dowolnego miejsca tak naprawdę, dla wygodnego dla Was.
Mhm, tak.
No dobrze, to mamy rekrutację, a jak wygląda, jeżeli możecie znowu poje-, powiedzieć oczywiście, rozwój zawodowy? Czy macie wytyczone stricte określone ścieżkę rozwoju zawodowego w Waszych firmach, czy, czy jak?
Mhm, tak, u nas, u nas mamy taki program Skill Up. Jest to program dedykowany właśnie dla osób, które chciałyby się rozwijać i ogłoszenia są tak skonstruowane, że oczywiście wypisujemy wszystkie, wszystkie takie informacje must have, ale na końcu zawsze dajemy informację, że mimo tego, że nie spełniasz wszystkich wymagań, i tak aplikuj. Z tego względu, że Skill Up, Skill Up właśnie jest, jest dedykowany osobom, które nie do końca spełniają wszystkie wymagania, ale dla nas, dla nas jest ważna właśnie motywacja, no i, i też tutaj rozwinięcie takiej osoby w, tutaj w, w strukturach naszej firmy. Ten program Skill Up trwa przez rok czasu. My tutaj od siebie dajemy wsparcie Buddy'ego, dajemy też indywidualny program rozwoju, dajemy też budżet i zazwyczaj, zazwyczaj właśnie młode osoby właśnie na tych stanowiskach młodszych specjalistów korzystają z tego budżetu, żeby na przykład podszkolić się z, z Excela, z Oracle'a bądź też z języka angielskiego.
Okej.
To ja może jeszcze tutaj dopowiem, tak nawiązując do w ogóle współpracy między nami, E F L-em, grupą E F L, a, a Credit Agricole, bo potem jak już jesteśmy wewnątrz organizacji, jesteśmy już zatrudnieni, to mamy również politykę mobilności wewnątrz całej grupy Credit Agricole. Więc tutaj no, na pewno tych sposobów rozwoju wewnątrz organizacji jest bardzo dużo i niekoniecznie musi być to rozwój pionowy, ale w poziomie również, tak, więc jeżeli na przykład ktoś po pewnym czasie uzna, że chciałby się rozwijać w jakimś innym kierunku, coś innego go interesuje, to taka możliwość również jest i niekoniecznie trzeba szukać pracy na zewnątrz, tylko można poszukać wewnątrz właśnie organizacji i ten proces no, jest oczywiście ułatwiony, jest to w takich komfortowych warunkach, więc myślę, że to jest też bardzo fajna opcja rozwoju u nas.
W poziomie też, że tak powiem, możemy się poruszać. Tak, bo to pokazuje mi, że jeżeli są osoby nawet niezdecydowane, to znaczy nie do końca pewne, wystarczy, że wejdą, zaczną pracę, że tak powiem, u was i w tym momencie mogą się poruszać, po różne, rozwijać w różnych obszarach i mają dzięki temu różne możliwości.
Dokładnie tak.
To teraz powiedzieliśmy o tej prostej ścieżce, załóżmy, rekrutacyjnej, ale też funkcjonujecie u nas na uczelni w różnych innych miejscach, bo pojawiacie się, prowadzimy razem gdzieś tam szkolenia czy warsztaty, wchodzicie też na wykłady gościnne i tutaj chciałem dopytać na przykład, czy podczas takich zajęć, jeżeli widzicie aktywnych studentów, studentkę, studenta, to czy to też może być dla was taki początek procesu rekrutacyjnego, dla was i dla studenta?
Oczywiście, oczywiście, że tak. Em, bardzo, bardzo sobie też cenimy taką, e, inicjatywę i, i zainteresowanie, e, obszarem, a wydaje mi się, że właśnie takie otwarte wykłady są świetną okazją, żeby właśnie poznać nas jako, jako pracodawców, ale my też poznajemy, e, poznajemy osoby i, e, i cieszymy się, jeżeli, e, po wykładzie pamiętamy o tym, że okej, był taki student, e, tak, wykazywał się tutaj aktywnością, inicjatywą i tak, to zapada w pamięci.
No i nie ukrywam, że będziemy mieli, będziecie mieli taką możliwość, wy jako studenci, wy jako firma, bo będziecie mieli taki wykład, warsztat podczas naszych targów pracy, prawda?
Tak, dokładnie.
Tak, zgadza się.
Zapraszamy bardzo serdecznie dziewiętnastego kwietnia o godzinie trzynastej. Odbędzie się prelekcja tutaj właśnie wspólna Credit Agricole i E F L na temat zarządzania projektami. Opowiemy o tym trochę w kontekście kompetencji przyszłości, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. No i ja tutaj od siebie też mogę dodać, że u nas w E F L-u przewidujemy staż w edycji letniej w Departamencie Zarządzania Projektami i Zmianami, więc być może kogoś ta prelekcja też zainspiruje i, i zaciekawi i będzie skutkowała zaaplikowaniem na ten staż.
Więc bądźcie aktywni, skorzystajcie z wykładu, zapisujcie się na, na, na te wykłady, ponieważ no, formularz zgłoszeniowy gdzieś tam już krąży u nas po sieci. No dobrze, to powiedzieliśmy o rolach, powiedzieliśmy o miejscu zatrudnienia, o rekrutacji, to o benefitach. Może coś odkryjecie. Jakie benefity mają osoby, które u Was pracują?
Myślę, że możemy zacząć tutaj od programu well-beingowego, który jest no, bardzo ważny, myślę, że w obydwu firmach. W imię tej zasady work-life balance, która jest teraz na pewno no z jednej strony na topie, bo każdy o niej słyszy, ale to jest coś faktycznie ważnego, aby wdrażać to w, w organizacji w praktyce. Więc myślę, że u nas ten, ten program well-beingowy na pewno temu służy. Podejmujemy bardzo dużo inicjatyw dobroczynnych, tutaj również wspólnie jako, jako grupa. U nas jest także platforma wsparcia rozwoju osobistego, mamy dofinansowanie zajęć sportowych, kulturalnych, prywatną opiekę medyczną, dofinansowanie szkoleń, więc jeżeli ktoś chce się też rozwijać, to oczywiście jest taka możliwość. Spotkania integracyjne, różne drużyny sportowe, więc na pewno jest co robić również po pracy, jeżeli ktoś miałby ochotę.
Dodatkowo jest możliwość skorzystania też z wewnętrznych inicjatyw, jak na przykład Dzielimy się wiedzą, gdzie doświadczone osoby prowadzą różne webinary bądź też treningi, które, które też podnoszą umiejętności i kompetencje naszych pracowników. Mamy też program mentoringu, gdzie właśnie biznes dzieli się swoją wiedzą i, i doświadczeniem. Mamy też Akademię Analityka. Akademia służy temu, aby rozwijać umiejętności analityczne naszych pracowników i jest, jest tak fajnie zorganizowana, że, to, że trenerami są osoby z, z biznesu, które bardzo dobrze znają się na, na fachu analiz czy, czy też narzędzi.
Dobra, no to ma, wiemy już jakieś, jakie elementy benefitów są. To teraz słuchajcie, może na koniec dorzucimy, z jakimi ofertami konkretnie przychodzicie na targi. Może macie tutaj coś już teraz przygotowane.
To ja zaproszę do nas przede wszystkim na ten program stażowy, który rozpocznie się pierwszego lipca, więc ogłoszeń można szukać na przełomie maja i czerwca. I tak jak wspominałam, mamy ten Departament Zarządzania Projektami i Zmianami, który będzie oferował staż u siebie, ale także będziemy mieć staże w Departamencie Kredytów Trudnych, w Departamencie Informatyki, w Departamencie Innowacji, w Departamencie Obsługi Klienta i w Departamencie Oceny Ryzyka, więc myślę, że ta oferta jest na pewno różnorodna. No i zapraszam bardzo do, do sprawdzania oferty i do aplikowania, bo pewnie się spotkamy wtedy.
My będziemy mieć oferty dla juniorów obsługi klienta. Jest to bardzo fajna oferta z tego względu, że studenci, którzy, bądź absolwenci oczywiście, którzy zdecydują się na to stanowisko, będą mogli od podstaw poznać, jak funkcjonuje organizacja finansowa, poznać cały wachlarz produktów bankowych oraz też rozwinąć swoje umiejętności komunikacyjne właśnie w, w kontakcie z, z klientem. Będziemy też mieć na pewno jedną ofertę w ramach SkillUpa i, zachęc- i po wszelkie szczegóły zachęcam do odwiedzenia naszego stoiska.
No właśnie, więc na pewno na tym stoisku będzie dużo, dużo więcej i jeżeli będziecie chcieli o coś dopytać, to oczywiście przyjdźcie na targi pracy. E, tu przedstawicielki obydwu firm będą dla Was dostępni, będziecie mogli porozmawiać, dopytać o to, e, jak ten proces przebiega, no i posłuchać jeszcze dodatkowo e, wykładu, który będzie prowadzony. Czy chcecie coś jeszcze dodać na koniec od siebie? Może jakieś tipy dla naszych studentów?
Ja myślę, że to, co warto robić podczas studiów, to również angażować się w różne dodatkowe projekty, inicjatywy, więc jeżeli macie takie możliwości tutaj na Uniwersytecie Ekonomicznym bądź poza uniwersytetem, to jak najbardziej korzystajcie, zbierajcie to doświadczenie i, i aplikujcie, <laughs> dokładnie.
I aplikujcie. Bo to jest chyba najważniejsze, żeby się nie bać, prawda? Bo widzę i uśmiechnięte twarze i widzę też, co, co mi pokazuje, że firma jednak opiekuje się swoimi pracownikami. Jest fajna, ciekawa, interesująca, więc nie bójcie się do niej zaaplikować.
Tak, ja chciałam dodać, że świat należy do odważnych, zatem nie bójcie się aplikować, nie bójcie się próbować. I też, też pamiętajcie o tym, że każdy był na początku, gdzie szukał swojej ścieżki, swojej drogi, swojej kariery. Zatem jeżeli macie taką możliwość, próbujcie, testujcie i pamiętajcie o tym, że jeżeli załóżmy jedna droga okaże się jednak nie ta, to zawsze można zawrócić i pójść inną ścieżką.
Dokładnie tak, więc na koniec jeszcze, gdzie mogą zacząć tą drogę, gdzie mogą znaleźć wasze oferty pracy?
U nas jest to na profilu, naszym profilu na stronie pracuj kropka p l oraz w naszej zakładce oferty pracy na stronie E F L.
Tak, my mamy podobnie, czyli zapraszam do zakładki kariera. Też publikujemy oferty na pracuj kropka p l, a co środę na LinkedInie, to akurat ja publikuję oferty pracy. I też zachęcam Was do tego, aby zaczepiać osoby na LinkedInie, tutaj z, czy z działu rekrutacji, czy na przykład menadżerów danego obszaru. Jeżeli macie pytania, to też to jest świetna okazja, żeby od podszewki, od kuchni poznać dany obszar i jeszcze więcej się dowiedzieć na temat danego obszaru, bądź też możliwości rozwoju. Więc czekam na Wasze wiadomości.
Więc zaczepiajcie, aplikujcie, a wszystkie informacje o miejscach znajdziecie pod tym podcastem w podsumowaniu, gdzie będziecie mogli poklikać, poszukać. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za udział w tym podcaście i za to, że chciałyście przedstawić ofertę swoich firm.
Również bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy.
I oczywiście do zobaczenia na naszym wydarzeniu. A teraz powiem, dlaczego wiem, że dbacie o środowisko, bo jestem waszym klientem, więc dostałem kartę, która jest już zrównoważona i mniej plastiku, więc wiem, o co chodzi. Także tym pozytywnym akcentem
Super.
I jeszcze chciałam tylko coś dodać, ponieważ na naszym stanowisku będzie obecny pewien gość.
kończymy. Słucham Cię.
Pewien gość, który z jednej strony ma też skłaniać do refleksji, bo pamiętajmy o tym, że no jednak to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze środowisko i też za generowanie różnych odpadów, między innymi tego plastiku. Zatem stworzyliśmy tak, pewnego gościa z, z plastiku. Ten plastik pochodzi z naszego polskiego wybrzeża, który mi własnymi rękoma pozbieraliśmy. I mam nadzieję, że, że ten gość, który zawita na naszym stoisku, skłoni Was do, do refleksji.
To przyjdźcie zobaczyć, ja na pewno się tam pojawię, żeby obfotografować jeszcze dodatkowo to miejsce. To co? Zachęciliśmy? Zachęciliśmy, mam nadzieję, Was do wydarzenia i do aplikowania i mam nadzieję, że zobaczymy się na naszym wydarzeniu na Targach Pracy. Także jeszcze raz dzięki bardzo i do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć. Trzymajcie się, cześć.